To może inaczej. Nigdy nie czułeś takiej potrzeby, nawet nie potrzeby, albo takiej pomysłu nie miałeś takiego w głowie, że a może bym nagrał na jakiś temat dramkowy, aferkowy, czy nie? Bo zawsze poruszasz problemy bardziej społeczne.
Mm, wiesz, no byłoby coś takiego chyba możliwe, ale to musiałbym, musiałbym poczuć, że to jest po prostu jakiś, że to jest istotne, że ja to zrobię.
Okej.
Tak, czekaj, próbuję sobie przypomnieć, czy kiedyś mnie kusiło, żeby coś takiego zrobić. I chociaż, kurde, no wiesz, ja, ja, ja przez długi czas po prostu dawałem upust tym emocjom przez Zapytaj Beczkę i cały czas trochę to robię, no teraz beczki prawie nie ma, bo jakoś tak mam taki czas, że nie mam pomysłów na żarty. E, ale no w Zapytaj Beczkę, tak patrząc przekrojowo przez historię tego programu, no to było mnóstwo zaczepek dla innych twórców, tylko że to wszystko było zawsze pod taką licencją poetycką tej postaci beczkowej, którą, która jest mną przez pewien filtr.
Tak, tak.
I, yy, i jakoś mi to zawsze uchodziło na sucho, nie?
To może takie inne, ciekawsze pytanie. Okej. Nie robiłeś tego, to kto powinien się zajmować tak naprawdę treściami na YouTube i takimi przypadkami jak kamerzysta, czy ostatni przypadek właśnie Wersow, Kostery, Oli Nowak czy Natsu, gdzie na przykład wypadły te...
Kto powinien się tym <laughs> zajmować?
Kto powinien się zajmować treściami, gdzie na przykład, wiesz, wlatuje scam na YouTube'a, że wlatuje deal, który się okazuje, że jest, wlatują preparaty na zęby jako reklama, które są totalnie szkodliwe.
A, okej, no.
Okazuje się, że psują szkliwo, nie działają, to jest jakiś totalny scam, zaraz ostatnio jakieś zegarki były.
Okej. Okej.
Czy powinien się tym zajmować YouTube, widzowie, platforma? Kto za to odpowiada?
Wiesz co, ale, ale bo to jest ciekawy przykład, bo to jest trochę według mnie inna kategoria. Faktycznie, wrzucam za dużo rzeczy do jednego worka tutaj, bo drama, w sensie moje, moje pierwsze skojarzenie ze słowem drama jest takie, że nie wiem, dwóch twórców jakąś tam ma różnicę zdań na jakiś temat, nie? Czy jakby e, jakaś związ- okołozwiązkowa w ogóle jest tematyka, czy coś. No takie rzeczy, gdzie po prostu jest taki jakby troszkę, wiesz, e, takie igrzyska są, kto lepiej kogo tam przegada i to w sumie jeden i drugi zazwyczaj trochę na tym zyskuje, nie?
Mhm.
E, no, ale bo to jest jedno, a druga kategoria, no to jest taki whistleblowing, nie? Czyli taki, że wiesz, zwrócenie uwagi na problem, który dotyczy jakichś tam innych ludzi i faktycznie tutaj jakby interes społeczny w tym jest, żeby takie rzeczy robić, nie? To jest coś, co jest, no nie wiem, aktywizm trochę tak działa, nie? Że są ludzie, którzy się tak trochę zajmują tym w szerszym zakresie, już poza jakby sceną YouTube'ową, tylko tak po prostu, no jakby jak jakiś influencer robi coś, co wprowadza jego społeczność w błąd, oszukuje ludzi czy coś, no to pytasz, kto powinien reagować w takich sprawach?
Tak.
No myślę, że w takich sprawach jakby moralna, wiesz, jakby racja, no jest po stronie osób re- reagujących, więc jeśli ktoś czuje się wyzwany do odpowiedzi, no to e, nie wiem, no może kwestia intencji, dla, dlaczego to robi, nie? Jeśli chodzi faktycznie o problem i o zwrócenie uwagi na to, żeby tak nie dowierzasz mi. <laughs>
Czekaj, nie, tak patrzę i myślę sobie, okej, to w końcu kto się tym powinien zająć? YouTube, twórcy czy widzowie? W sensie, ta odpowiedź jest taka strasznie wymijająca.
No ale YouTube w sensie platforma?
Tak.
Nie, no to przecież YouTube jako platforma chyba nie ma za bardzo narzędzi, żeby to robić, nie? W sensie to jak...
To wymagałoby jakiejś takiej weryfikacji prawdy na jakimś levelu, którego nie można oczekiwać od platformy.
No przynajmniej nie w Polsce.
No.
<laughs> Twórcy.
Um, twórcy
Myślisz, że to środowisko się samo dobrze oczyszcza, czy raczej to jest takie na siłę szukanie wzajemnie sobie dram?
jedno i drugie, nie? Ale no, to przypomnij mi, <laughs> jakby jakie są takie jakieś dramy, wiesz, duże dramy polskie, pierwsze, które ci przychodzą do głowy.
No, kamerzysta i te wszystkie zegarki, scam zegarki, że przekręty z AliExpress, czyli że bierzesz zakupy taniej z AliExpress, tak jest jakaś firma, która działa globalnie, skupuje influencerów, wysyła briefy do iluś tam sieci partnerskich, potem youtuberzy to biorą jako reklamę, świadomie lub nie, i no się okazuje, że nagle wow, ten deal do, był warty tyle siana, ale tylko dlatego, że skamowaliśmy ileś set osób, wiesz, o co chodzi.
Mhm. No, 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 no. Mhm. Okej. Mhm. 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 Okej.
Tak to mniej więcej działa i takich dram ostatnio było kilka. I to jest, to jest szkodliwe, no, ludzie tracą pieniądze, dlatego to jest taki temat, to nie jest taka dramka w stylu, wiesz, ktoś komuś wyzywał dziewczynę, albo ktoś komuś coś, ktoś coś komuś powiedział na Insta Stories, nie?
Mhm. No dobra, no okej, no wiesz, ja, ja po prostu jakoś jak słyszę drama, to zawsze mam przed oczami bardziej takie sytuacje typu Wardęga kłócący się z w ogóle Poland, nie? Takie w sensie, że tak obejrzę, obejrzałem, to jest akurat case, który obejrzałem i takie miałem poczucie jakby o, o, co, o co w tym wszystkim, nie, nawet nie pamiętam, o co chodziło, wiesz, obejrzałem to dwadzieścia minut poświęciłem i nawet nie pamiętam, o co poszło.
Co myślisz? To jest dobre pytanie.
To chodziło o to, że oni coś wyciągnęli z przeszłości chyba Wardęgi, co takie było, że czy przekręcili coś, jakby...
Znaczy, to było, chodziło o to, że oni zrobili film o Wersow, potem przyczepili się do Wardęgi o to, że oni zrobili go pierwsi taki film o Wersow, a on zrobił po nich, potem poszło już dalej lawinowo, zaczęli sobie wyciągać gówno na siebie.
A, tak, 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 masz rację. Tak, masz rację.
To tak wygląda.
Chodziło, chodziło o to, że oni chyba skopiowali argumenty, których on użył.
Tak.
Albo, albo odwrotnie.
No w sumie to jest totalny absurd, żeby oskarżać kogoś o kradzież argumentów.
<laughs>
To akurat jest słuszność po stronie Sylwka.
No, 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 no właśnie, no, no właśnie, ale, ale, to, ale to była taka drama, taka według mnie e, bez sensu, no w sensie o nic. No i to jest dla mnie właśnie, wiesz, typowa drama w mojej wizji świata, tak wygląda drama, że w sumie wszyscy trochę tracą czas zajmując się czymś takim.
Okej. A to nie jest takie uogólnienie? Trochę?
No pewnie, że jest, no pewnie, że jest.
Bo są na pewno bardziej takie deep tematy w tym, jak sam widzisz, no taki, podałem ci jakieś przykłady.
Hmm. No, no nie, no ale na przykład, wiesz, to co robi Gargamel jest też pewnego rodzaju takim aktywizmem społecznym w taki specyficzny sposób, nie? Że on zwraca uwagę na pewne jakieś takie, no jak na przykład ten ostatni film o, o jakby tych prowokacjach wśród pranksterów na pracownikach różnych firm i tak jakby stawianie ludzi w kłopotliwych sytuacjach, kiedy nie mają jakby władzy no, zareagować na to tak, jakby chcieli, nie? No to chyba korzyść społeczna, że takie coś istnieje, jest na plus, nie? No wiadomo, że to przy okazji jest trochę takiego cyrku na zasadzie Pokemony się biją ze sobą i
Okej. No właśnie, chciałem cię zapytać, ile w tym jest igrzysk, a ile w tym jest tak naprawdę aktywizmu społecznego?
No kurczę, no myślę, że akurat Gargamel jest w tym taki, wiesz, on, on w sensie nie chcę go idealizować, że on jest, wiesz, jakby nieświadomy, że przy okazji robi show, ale, ale te jego rzeczy są tak merytorycznie chyba dobrze poparte. No w sensie tak jesteś, got- oglądając go, jesteś gotowy mu uwierzyć, że jemu zależy na nagłośnieniu sprawy, a nie tylko na zrobieniu afery wokół tego, żeby ludzie o nim mówili, nie? W sensie on się wydaje relatywnie niecyniczny, jak na e, youtubera.
No Gargamel chyba potrafi wyczuć tę granicę całkiem nieźle.
No.
Gdzie się zaczyna sranie dla srania, a gdzie się zaczyna rzeczywiście problem społeczny, który warto poruszyć. W sumie on to zrobił całkiem nieźle w tym filmie ostatnim z tymi pracownikami, że tam część poświęcił do takiej merytoryce o tym, jak działa tak naprawdę pracownik i jak działa świat, bo część osób, która tylko ogląda YouTube'a, niekoniecznie wie, że takie filmy są w ogóle szkodliwe i mogą się tym tematem zainteresować.
Mhm. Mhm.
Dobra, słuchaj, wychodzimy z tych dramek, bo to nie jest aż tak chyba dla ciebie <laughs> specjalnie ciekawe z tego, co widzę. Wydaje mi się, że bardziej problemy społeczne może być, mogą być czymś, co bardziej w ciebie...
Ja prawie nie miałem żadnej dramy. W sensie ja miałem dramy zawsze sam ze sobą tak naprawdę, nie? Najeba była moją dramą z samym <laughs> sobą na zasadzie samo zaoranie.
No, <laughs> trochę prawda.
E, drama typu...
Ale wygrałeś dramę sam ze sobą, z najebą.
Myślę, że to jest ciekawy case, jak się na to popatrzy tak z perspektywy lat. E, wiesz, problemu i próby rozwiązania go, jeśli chodzi, jeśli mówimy o tym, co robić w social mediach, w jaki sposób, nie?
Bo ty właśnie sam idziesz zawsze z boku w tych social mediach. Ty robisz swoje rzeczy, idziesz swoją ścieżką, raczej starasz się innych twórców nie zahaczać właśnie chyba, że jak chodzi o jakieś takie neutralne kontakty, nie wiem, na przykład nagranie z Frizem czy z B D O S-em, nie?
Mhm.
Ale na przykład, jak ty byś się nazwał? Czy ty jesteś influencerem, czy nie? Jesteś kimś więcej, kimś mniej? Jesteś w stanie to jakoś określić, czy...
Nie no, jest, jestem influencerem, no to taki termin, nie, nie przepadam za nim, bo on tak po prostu o, o, oznacza pewien właśnie taki paradygmat, który nie do końca wydaje mi się, że mnie podsumowuje.
Jest taki pejoratywny, nie?